Hej, siemanko, to Miazga szesnaście, witam was w, kolej, w kolejnym filmie, filmie na kanale. Dzisiaj zagramy w grę Worms Zone kropka i o. Jest to kolejna gra e, z tych e, podobnych do Slither kropka i o, także zaczynamy. Mm, tylko są tutaj dwa tryby, i nieskończoność i czas. Zagramy na trybie na, na początek Infinity, czyli nieskończoność. Tutaj e, punkty to jest jedzenie. E, pusta... A, tutaj miksturki to były boosty. Okej. Dwa boosty miałem. Znowu lupę mam. Pa całkiem fajna. Nie wiem, co ten wąż robi. E, to był chyba bot, bo się tak chyba zgliczował. O. A, tego nie można dotykać, dobra, nie. Więc dobra, zagrajmy jeszcze raz na trybie Infinity, bo to była krótka gra. No, najlepiej magnes. Okej, spoko. Nie wiem, co, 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 co ja za boosta mam teraz. Coś złapałem, ale nie wiem co. Ups.
Mm. O, tu mamy sporo żarła. Nie wiem, jak użyć te, tego boosta. A próbowałem tutaj teraz boosta użyć, niestety nie, nie udało mi się. osiemdziesiąte drugie miejsce. Może uda się wbić pierwsze. No, magnes. pięćdziesiąte, pięćdziesiąte pierwsze. No to musimy trochę graczy upolować. Boję się tych graczy, skoro oni mogą używać boosta, ja nie. O, i zabiłem węża, tylko że ja... Znaczy ro-, robaka, nie węża. piętnaste miejsce. czternaste. Już jest, już mamy bardzo dużo. O! Oj, przepraszam, kich, kichnąć mi się zachciało. Oj. Magnes? Magnes, znowu magnesik, proszę bardzo.
Magnes znowu jest. Żeby zdobyć pierwsze miejsce, to musiałbym yy, dziesięć razy więcej punktów mieć. Dziesięciokrotnie więcej punktów. O. Super. O, miałem dziewiąte miejsce przez chwilę, ale znowu dziesiąte mam. Tutaj masa w ogóle nie spada, więc yy, punkty w ogóle nie uciekają. Jest dziewiąte miejsce, jest, udało się. Tutaj coś, tak? No nie, ukradł wszystko typek. Magnes nam się zrestartował, super. Jakiś kolejny... Kolejna mikstureczka. O, tutaj coś. O, zrobię jak w Slither kropka i o. No trochę... O, to już ty, typek nie, nie ma szans, on się zaraz tutaj rozpadnie.
Super. O, nie, kurde. Tutaj jest jeszcze ktoś. No co za paruwa. Zjeżdżaj stąd, kurde, trzeba gościa rozwalić. Nie, tam tutaj nie, wolę... Zanim ja w ogóle do... Yy, znajdę się na tym miejscu, to, to tych punktów już nie będzie, no. dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy gość ma. To może się udać wbić pierwsze miejsce. Jakbym tego rozwalił, to pierwsze miejsce miałbym. Czwarte miejsce. Mam taki plan. Nie wiem, czy się uda. Jest! Zamknąłem typa. Zam- Jest, ale, ale mam punktów teraz. Trzecie miejsce aż zdobyłem dzięki temu. A je, o, da się boosta używać. O, dobra. Nie wiedziałem, jak, jak jego użyć. I teraz już wiem. Ach, kurde, miały być dwa węże złapane. Znaczy dwa robaczki.
Niestety mnie zaszły dwa węże, więc przegraliśmy. Ale ważne, że udało się wbić trze- trzecie miejsce. To i tak jest osiągnięcie. Giera fajna. Nie, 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 nic nie wysyłać. Zagrajmy na, na, czas, na czasówce. Mm, czasówka jest dosyć długa, więc raczej tutaj nie będziemy grać te siedem minut. Gościu ma milion. Więc już wiadomo, że tutaj jest, że to są boty, bo gościu ma już na start milion. Na czasówce. Kurde, jak zwykle. A, rozwaliłem się, dobra, wiecie co, koniec tego odcinka już chyba. Także to była gra Worms Zone kropka i o. Jeżeli spodobała wam się tam ta gra, strzelcie już teraz łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten film, ten film znajomym. Ja zapraszam was na, pop-, na poprzedni filmy, na następne, do następnego, do następnego na razie, cześć, hej, hej, jeżeli oczywiście... I, o, dostałem monety za to, nawet nic nie zrobiłem. Jeżeli nie subskrybujecie kanału wraz z dzwoneczkiem, to zróbcie już to teraz, żeby nie być na bieżąco z każdym kolejnym filmem. Jeżeli jeżeli yy, spodoba wam się ten film, strzelcie łapeczkę w górę. Ja zapraszam was na poprzedni, na poprzednim filmie, na, na następne, do następnego, na razie, na razie, cześć, hej hej.